Dzień dobry, nazywam się Ola, znajdujemy się w hurtowni Konigin, która działa już tutaj drugi rok. Dziś szalona sobota, dla nas szczególny dzień, ponieważ możemy spotkać się na spokojnie z pszczelarzami, porozmawiać o ich potrzebach, zapoznać się z ich prośbami i po prostu miło spędzić czas.
Przyjechałam z Poznania wraz z tatą. Prowadzimy wspólnie średniej wielkości pasiekę lokalną, rodzinną, skupioną wokół e, Doliny Noteci i Warty. E, jesteśmy zorientowani na bardzo ekologiczne działanie, na edukację i dlatego też przyjechaliśmy tutaj po maszyny, które będą związane i wokół konfekcjonowania miodu, więc jest to e, od miodarki przez odsklepiarkę, e, aż po etykieciarkę. Są to wszystkie rozwiązania, które kompleksowo potrzebujemy do tego, żeby wprowadzić kolejną linię do naszej produkcji i żeby skupić się na kolejnych wartościach, które niesie nasza marka. E, Tym samym robiliśmy duży research na rynku po to, żeby wybrać najlepsze maszyny, najbardziej skuteczne i przede wszystkim najbardziej wytrzymałe, które dadzą nam też poczucie, że praca, którą robimy, e, jest odciążona fizycznie, ale jednocześnie jest bardzo, e, ale jednocześnie są bardzo pragmatyczne i są też uczciwe, tak jak my staramy się być uczciwi w naszym biznesie. I stąd też wybraliśmy tą markę i, i przyjechaliśmy tutaj na targi po to, żeby zobaczyć te maszyny, upewnić się w naszym wyborze i po to, żeby, żeby współpracować z tą marką, ponieważ wiemy, że przy, przy wszystkich tych maszynach, które mamy w tej danej grupie cenowej, wybraliśmy najlepiej.
Dzień dobry, nazywam się Kamil. E, chciałem omówić e, krótko kwestię e, nowości technologicznych w miodarkach. E, mianowicie w tym roku e, zastosowaliśmy nową technologię e, cięcia laserowego e, koszy w miodarkach kasetowych oraz miodarkach radialnych, dzięki czemu e, mamy pewność, że kosze są idealnie wyważone.